W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić przepyszną sałatkę, zdrową sałatkę ze świeżymi składnikami, bez żadnej tam chemii. Jest to moja ulubiona sałatka z tuńczyka. Ta sałatka ma tylko dwieście dwadzieścia jeden kalorii i będzie miała dressing sałatkowy z oliwy, z, z dodatkiem oliwy z oliwek i świeżego soku z cytryny. Jest przepyszna, tak jak mówię, jest to moja ulubiona sałatka. Dzisiaj jest akurat Dzień Kobiet, więc wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Nie ma to jak dbać o siebie, o swoją skórę i zdrowie. Dlatego robimy dzisiaj przepyszną sałatkę, która jest naprawdę można się nią najeść. Jak widzicie, jest to duża porcja. Ok, zaczniemy od składników, jakie będą Wam potrzebne, żeby zrobić tą przepyszną sałatkę, bardzo zdrową. Jak już widzicie tutaj są to same takie świeże składniki. Mamy tutaj tuńczyka, zaczniemy od tuńczyka. Tutaj jest sto dziesięć gram tego tuńczyka. Ten tuńczyk bardzo polecam, jest sto dziesięć. On jest z firmy John West Energy i to jest steak, tuna steak się nazywa i jest po prostu on w wodzie, nie w oleju. E, przepyszny jest, sto dziesięć gram, nie musicie nic odmierzać. Także jedną taką puszkę, ja kupuję sobie dużo ich na cały miesiąc, powiem Wam, i trzymam sobie w szafce, są przepyszne. Powiem Wam, że nie masz taki posmak mięsisty, bo jest naprawdę, to jest najlepszej jakości ryba, tuńczyk, jaką jadłam. Więc to jest moja zdecydowanie ulubiona i najlepsza tuńczyk. Więc potrzebna nam jedna, potrzebne będą nam małe pomidorki. Świeże, małe pomidorki, te są organiczne, takie czerwone, soczyste. Co będą, będą nam potrzebne trzy na jedną sałatkę. Ja sobie zawsze robię sałatkę na dwa dni. Ehm, także możecie sobie, składniki Wam wystarczą na dwa dni. Będziemy potrzebować e, jajka, najlepiej organiczne. E, także te są, kupiłam sobie w, akurat w mięsnym sklepie. Mój mąż kupił mi. Będą potrzebne nam jedno jajko do naszej sałatki, ale od razu sobie ugotujecie na twardo dziesięć minut, ym, dwa albo trzy, bo możecie sobie sałatkę zrobić na dwa dni albo trzy dni nawet i może sobie leżeć w lodówce. Także naprawdę polecam, szybko, łatwo się robi i nie musicie tracić czasu, jak zrobicie sobie trzy. Więc możecie sobie w, po prostu w szklanym pojemniku wrzucić do lodówki zrobioną już sałatkę, tylko nie polewajcie ją um, dressingiem. Ogórek, świeży ogórek, będzie nam potrzebne kilka, kilka plasterków i cebulka czerwona, polecam czerwoną cebulkę i y, sałatka, czyli mamy y, Wild Rocket in here. Tutaj jest już umyta sałatka. Będziemy potrzebować y, powiedzmy takie jedno opakowanie i trzy sałatki z tego Wam wyjdzie, to jest sześćdziesiąt gram. Ja zazwyczaj używam dwadzieścia gram, tutaj jakieś jest, albo trzy, Albo możecie zrobić z połowy trzydzieści trzydzieści, jak chcecie. Zależy, y, ile chcecie, czy dodać chcecie jakichś innych liści na przykład. Em, ta porcja mi wystarczy na jedną sałatkę dzisiejszą. Em, także to są, są nasze składniki. Możecie też dodać oliwek. Bardzo też polecam. Akurat nie mam, ale kalamaki oliwki są przepyszne. One są te brązowe w słoiczkach, co kupicie. Także możecie na wierzch dodać dwie, trzy oliwki na wierzch i będzie jeszcze lepsza sałatka. Także zaczynamy. Zaczynamy od naszej sałatki, czyli wrzucimy bezpośrednio szybko, e, naszą sałatkę do miseczki. Ok, następnie musimy dodać naszego tuńczyka. E, ma sto dziesięć gram, nie musicie nic odmierzać, jest ten tuńczyk przepyszny, zaraz otworzę i Wam pokażę. Ma jakieś sto dwadzieścia osiem kalorii, a nasza sałatka ma jakieś pięć kalorii. Ok, tak wygląda nasz tuńczyk. Jak widzicie, on jest taki mięsisty, że tak powiem. E, takie ma super kawałki, bardzo świeży, przepyszny jest. I dodamy go bezpośrednio do naszej sałatki, do miseczki. Ok, dodaliśmy już naszego tuńczyka do naszej sałatki. Jak widać, e, naprawdę jest ten tuńczyk, em, po prostu zachęcający, że tak powiem. Teraz przechodzimy do jajek. Ugotowałam sobie dwa, bo będę robić dwie sałatki. Jedną wrzucę do lodówki w pojemniczek na później, żeby po prostu zaoszczędzić czas. Jak będziemy się śpieszyć i zawsze możemy nadal jeść zdrowo, nawet jak nie mamy czasu, bez żadnych wymówek. I po prostu mamy ugotowane jajko na twarde dziesięć minut i dodamy go szybko do naszej sałatki. Jedno jajko gotowane jest jakieś siedemdziesiąt dwie kalorie. Dodajemy, umyjemy i dodamy jakieś trzy cztery pomidorki. Okay, teraz dodaliśmy nasze pomidorki, te małe. I one, jest jakieś tutaj cztery małe pomidorki, jakieś pięćdziesiąt gram, które mają tylko dziesięć kalorii. Teraz czas na ogórek. Po prostu umyjemy go i zatrzymamy skórkę, bo ma witaminy skórka. Ogórka, e, trzydzieści gram, jakieś cztery plasterki, które ma jakieś trzydzieści gram i ma tylko dziesięć, dziesięć kalorii. Ok, ostatnim naszym składnikiem będzie cebulka. Bardzo polecam czerwoną cebulę, nie białą. Jest najlepsza do sałatek i ma przepyszny smak. Do naszej sałatki potrzebne są tylko dwa takie kawałki. Okay, dziesięć gram czerwonej cebulki dodane i szczególnie polecam czerwoną. Komponuje się, smakuje lepiej niż biała, do sałatek szczególnie. Em, i wygląda dużo lepiej też. Ta sałatka ma tylko dwieście dwadzieścia jeden gram. Jak widzicie, jest wielka i przepyszna. Em, zdrowa sałatka. I teraz zrobimy, e, dressing, czyli po prostu sos sałatkowy. E, najlepiej polecam, e, oliw-, łyżkę oliwy z oliwek i, e, sok z cytryny świeżej. I tak właśnie ją przyprawimy. Okej, Będziemy robić sos sałatkowy, bardzo prosty też, bardzo zdrowy, z oliwy z oliwek. To jest oliwa z oliwek, którą używam, to jest włoska oliwa z oliwek. I właśnie będziemy potrzebować jedną łyżkę oliwy z oliwek, bezpośrednio wrzucimy. I do tego sok z cytryny, świeży sok z cytryny, wyciśnięty, sól i pieprz i będzie przepyszny, nie potrzeba Wam nic więcej. I smacznego. Bardzo mało kalorii, jest dużą sałatką, ale ma mało kalorii, ma sto dwadzieścia dwa kalorie. Jest to sałatka z dodatkiem jednego jajka gotowanego na twardo, ogórka, jak widzicie, cebulki. Mamy małe pomidorki cztery, tuńczyk z puszki sto dziesięć gram i mamy tutaj sałatkę rocket salad zieloną. I powiem Wam, że przyprawimy ją sosem sałatkowym, zwyczajną łyżką oliwy z oliwek i świeżym sokiem z cytryny. I trochę dodamy soli i pieprzu, więc to będzie mój obiad.